Witamy serdecznie. Dziś mamy siedemnasty dzień marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zmiana u Świadków Jehowy, tak wygląda. No i stoją, raportują, głoszą i myślą, że Bogu służą. A
No i jest jeden prawdziwy Bóg, jak wiecie, jeden Bóg Ojciec, jeden prawdziwy dla rodzaju ludzkiego. Ale w niebie są dwu, dwa Bogi są, Ojciec i Syn jest Bogiem. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, wiecie o tym, nie? I ten Bóg prawdziwy dał błogosławieństwo mniejszemu Bogowi. I ten mniejszy Bóg jest dla nas wielkim Bogiem, większym świętym, większy od jak Jan Paweł drugi, że wielki papież w niebie. Jaki papież wielki? Papież jest antychrystem, Jan Paweł drugi. Chrystus jest Bogiem Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem. Także świadkowie Jehowy, Jehowa was uśmierci, a katolików uśmierci papież, którego wywyższyliście ponad Chrystusa. Bo Chrystusa żeście przybili katolicy do patyków, macie trupa i macie zmartwychwstanie na równą noc, bo Wielkanoc była w grudniu, jak się rodził Jezusek, co roku wam się rodzi tradycja, wam wyprały mózgi katoliki, nie macie Słowa Bożego żywego, tylko tradycję i wypasionych pasi brzuchów księży. I jednego papieża, papierowego dziadka, który nie jest wybrany przez Chrystusa, tylko dopuszczony do władzy szatana synagogi. Dlatego papież konklawe, ludzie go wybrali, on jest marionetką, w pałacach siedzi i współczuje biednym. Powinien zaprosić tych biednych do tych pałaców, zrobić im ucztę królewską. To by go załatwili od razu, bo tam jest wszystko wiadomo, o co chodzi. Chodzi o kasę, o władzę, o pieniądze.
no tak, i kult maryjny i kult świętych mają, właśnie dużo mają tego.
No.
No to nie pochodzi od Boga prawdziwego nauki.
Także Jehowa jest fałszywy na tysiąc procent, bo w Starym Testamencie Jahwe, pierwsza, pierwszy Koryntian dziesięć cztery, to Chrystus, pili z tą skałę z Chrystusa. Mojżesza, pierwsza Mojżesza trzy piętnaście, Chrystus się zrodził ze słowa logos, z prawdy, przyszedł jako król do Izraela, jako Syn Boży i zrobili go, zamordowali go, mają Cezara i Barabasza mordercę wybrali. Dzisiaj wybieracie morderców, złodziei, cwaniaków. Nie chcecie uznać Chrystusa, że On był zamordowany jako król i mówią, nie mamy króla, mamy Cezara. A dzisiaj Cezar, komu płacicie podatki? Za pana Cezara macie pana. Objawienie dziewiętnaście, y, Jana dziewiętnaście piętnaście. Nie mamy króla, tylko Cezara. I mordujecie kłamstwem właśnie króla, który mówi prawdę przez Urszulkę Bogdana i Zbyszka i prawda was wyzwoli. Nie możecie w prawdzie być usmierceni, bo prawda wyzwa-, wyzwala śmierci kłamstwa diabła. Jana osiem czterdzieści cztery. Diabeł jest ojcem kłamstwa, a Chrystus jest ojcem prawdy. Jakuba jeden osiemnaście. Rodzi nas z prawdy Jego czystej.
Nie potrzebujemy sal Królestwa, Świadków Jehowy, Adwentystów, Baptystów, Wolnych Chrześcijan. Nie potrzebujemy was, bo wy jesteście w sieci diabła, faryzeusze. To wy popsuliście, zniszczyliście obraz Chrystusa i cała ta mafia Watykanu. Dlatego ludzie już mówią, że w Boga nie wierzą. Bo nie ma Boga w żadnej religii, tylko wszystkie religie popsuły Boga. Obraz. A tym Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem jest tylko Chrystus. Rzymian drugi rozdział. I poganie właśnie w sumieniu będą się wybudzać i będą przychodzić do prawdy na górze Syjon. Izajasza drugi rozdział od dwa do cztery. Przekują miecze na lemiesze. Ale nie będą mordować kłamstwem, że służą Bogu. Jakby Bogu służyli, to z nami rozmawiają. Jakby w Boga wierzyli ci, co mają Pana Jezusa, czyli Pana Diabła, Jezus co roku wam się rodzi, to byście zadzwonili na ten numer.
Tak.
Bogdan, ty mówisz prawdę od Chrystusa. Ty jesteś Synem Bożym, Ojcem w niebie naszym jest Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Ale tak nie ma takich telefonów. Dlaczego? Bo nie macie wiary. Boicie się. A Bogdan tylko prawdę chce przekazać. Urszulka i Zbyszek.
Tak, a prawda nas wyzwoli z tego kłamstwa świata.
Ty. No. I dać wam błogosławieństwo. Ale wy siedźcie sobie dalej w swoich grzechach, pomrzecie, w swoich sektach religijnych. Bo do tego dojdzie, że zobaczycie. Tak jak Judasz zobaczył. Miał Chrystusa na wyciągnięcie ręki. Chrystus nie napisał żadnej księgi, tylko głosił. I później duch naciskał, że oni opisali życiorys Chrystusa. Marek, Mateusz, Marek, Łukasz i Jan. Poczytajcie se, baranek. Naśladujcie baranka, on jest wzorem do naśladowania. On nie jest pośrednikiem. Pośredniki węże przez Watykan, przez Orlika, przez stojaczki, to są właśnie zwodziciele. Pośredniki wszystko kradli i zniszczyli. Tylko duch prawdy mówi prawdę. Jest jako przez ducha prawdy rozmawiamy z Ojcem, który jest w niebie, to jest Chrystus. Jana czternaście siedemnaście. Duch Święty was oszukał. Duch Jehowy was oszukał. Znaki czasów Ellen White sto lat nie żyje, to z demonami trzymią znaki czasu adwentyści. Bo Russell, szósty anioł od, bada- od Świadków Jehowy, i dużo miał na strażnice syjońskie i dużo miał tam, że piekła nie ma po śmierci. To pozmieniali, Rutherford wszystko i z badaczy zrobili Świadkowie Jehowy. Jehowa, najbardziej fałszywy Bóg na świecie. Udawana pokora. Inteligentny, faryzejski anioł światłości. Tak, bo byłem tam, wiem, udawana pokora. No i moi bracia nie mogą ze mną rozmawiać, rodzeni, dwadzieścia cztery lata, jak mnie wyrzucili z tej mafii Jana szesnaście, Jana szesnaście dwa. Bo Jehowa im zakazał. A powinni się spytać, dlaczego Bogdan, co jak? Ja im udowodnię w Piśmie Świętym. Ale oni nie chcą wiedzieć prawdy, bo po co? Bo by stracili fałszywych braci Jehowców. Jehowców, Kolosan jeden dwa, a w Chrystusie braci nie ma. A dzisiaj nam przy ksiądz mówi, bracia i siostry w Chrystusie. Czemu ksiądz kłamie? Przecież to jest w mafii Watykanu, w katolicyzmie, nie w Chrystusie. No i zwodzą tych ludzi.
Tak, trochę prawdy muszą powiedzieć.
No, po, powie. A kiedyś mówił, moi drodzy parafianie, ciemny zacofani narodzie.
Tak.
No, parafianin, ciemny zacofany człowiek, bez ogłady.
Tak, przeczytali sobie definicję i już nie chcą parafianinami być.
A teraz, y, y, zro, no, że bracia, siostry i zwodzą tych ludzi. No. No to powie troszkę prawdy, oni tam idą, ale, ale kasa jest, to nie ma Boga. Mateusz sześć, dwadzieścia cztery. Gdzie jest, nie można służyć Bogu mamonie. Nie w każdej religii. Tam mają skrzynki, zapraszają, ale kogo zapraszają? Żeby firma mogła płacić kasę za pedofilii. Góra, bo na góra ryba się psuje od głowy, nie? I głupków się stawia wysoko na stanowiskach, a mądrzy siedzą nisko. Tak. Także Chrystus był najmądrzejszy, uniżył się, nie miał domu, był bezdomny i mówił prawdę. Za prawdę cierpiał, był prześladowany. Najbardziej na świecie. A teraz wy boicie się prawdy mówić, a ludzie czekają na przyjście Boga. No przyjdzie, ale w prawdzie. Ale przyjdzie do waszych sumień i mózgów. Także Urszulka, Zbyszek i Bogdan mówi wam prawdę już tyle lat, że wy nie chcecie jej przyjąć, to i tak ta prawda was dopadnie. To Chrystusowa prawda jest, to nie jest nic nasze, to jest wszystko Chrystusowe.
No.
To Chrystus nam objawił. Sądy mnie też przeraziły. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Ale jak osądzili mnie fałszywie, moją rodzinę, pierwszy Piotra cztery siedemnaście, to sądźcie zaczął ode mnie. No nikt nie będzie mojej rodziny niszczył. Bo co Bóg złączył, a tym Bogiem, co łączy rodziny, jest Chrystus. Prawdziwy Stwórca nowych niebios, nowej ziemi, gdzie będzie sprawiedliwość. A gdzie są ludzie sprawiedliwi? Gdzie są sprawiedliwi? No pokażcie nam. Przez wiarę, Hebrajczyków dziesięć trzydzieści osiem. Sprawiedliwy będzie z wiary żył. Abraham, poczytano mu to za sprawiedliwość.
Nie z religii.
No, ale cierpiał, Hiob. Hebrajczyków jedenasty rozdział jeden do czterdziestu. Tamtych ojców wiary naśladujcie. Jaką macie próby wiary? Badacie swoją wiarę. Drugi Koryntian piętnaście, trzynaście, pięć. Czy trwacie w Chrystusie? No świadkowie mają widzialną organizację, widzialnych, uprzejmych braci, którzy się zwodzą ładnymi słówkami. Mają pana diabła i panują. Drugi Koryntian, pierwszy rozdział, dwadzieścia cztery. Są panami wiary. I mają widzialną religię, sobie wpisali. Współczuć tylko świadkom Jehowy, no bo co zrobić? Judasz był blisko i daleko. Miał zbawienie na wyciągnięcie ręki, a że jeden z dwunastu miał to zrobić, no spadło na Judasza. Także teraz świadkowie jesteście tak blisko jak Judasz i tak daleko. Jesteście jak apostoł Paweł, możecie być błogosławieni. Albo przyjmiecie Chrystusa, Dzieje Apostolskie, dziewiąty rozdział od pięć do dwudziestu pięciu i pomagajcie nam głosić czystego Chrystusa. Efezjan cztery pięć, jedna wiara. Łukasza osiemnaście osiem, jak Chrystus przyjdzie, a przyszedł, czy znajdzie wiarę na ziemi. Nie religię, nie, nie jakieś tam sale królestwa, nie jakichś tam fałszywych ludzi, którzy myślą, że w Boga wierzą. Jana ósmy rozdział, jak faryzeusze. Naszym ojcem jest Abraham. I Jezus im powiedział, waszym ojcem jest diabeł.
Także Jehowa jest diabłem. W Ameryce siedzi. Ellen White też jest diabłem. Dzieje apostolskie trzynaście dziesięć. Jesteście synami diabła i córkami. Bo Syn Boży do was mówi. Rzymian osiem dziewiętnaście. Zrodzenie Synów Bożych. I córka Urszulka. drugi Koryntian sześć osiemnaście. Chrystus ma i synów Bożych i córki, bo jest Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem. Wszystkie tytuły się należą Chrystusowi. Nie kombinujcie, bo sam Judasz na siebie wyrok wydał. Wy też zrobicie sami sobie, źle zrobicie, bo nie wierzycie w dobro. A dobro jest tylko Chrystus, baranek, który przyszedł. Dokonało się, dokonało się na Golgocie. Już wszystko zrobił, nic nie będzie poprawiał, bo wszystko zrobił. To jest wszystko Jego.
Tak.
E, pokażemy przyjście Chrystusa w duchu prawdy. Efezjan sześć, dwanaście do siedemnastu. Walczymy z tymi władzami. Macie władzę od diabła właśnie, bo jesteście zakłamani faryzeusze. Wesele baranka będzie z prawdy. Chrystus się żeni, ma żonę, ja jestem żoną Chrystusa. Wrogów zjedzą ptaki, bo ksiądz już nie będzie chował. Baranek zwyciężył. I co? Ellen White przegra, Jehowa przegra, wszyscy, Trójca przegra. Baranek zwyciężył, wybrani, którzy budują na skale, na prawdzie. Baranek czeka. Ellen White nie żyje, Chrystus żyje. Jehowa nie żyje amerykański, Chrystus żyje. Przecież Jeho... Jehowa to firma jest. Amerykańska firma, Jehowa. Nazwa firmy zarejestrowana, wiadomo gdzie. Król to nie pan. Król Iskra Prawdy z Polski oczywiście, Chrystusa Króla i wywyższamy Króla za Boga Ojca, Nauczyciela, Zbawiciela. Prawda, droga, życie.
No, Jezus Chrystus jest wszystkim dla nas. Bogiem, Ojcem, Królem, Zbawicielem, Nauczycielem. Kto ma Chrystusa, kto go uznaje, wywyższa za Boga, to ma wszystko.
Ma spokój Chrystusa, Jana czternaście, dwadzieścia siedem. Ma prawo, Galacjan sześć, dwa, bo wie jak pomóc innym problemy rozwiązać, pomagać słabszym, sieroty, wdowy. My pomagamy biednym. Człowiek siedzi sześć lat w domu, nie może wyjść, bo jest zastraszony. Żona go zostawiła. Pojechała do Niemiec na dwa miesiące, a trzydzieści trzy lata już nie wraca z córką. No. I przeżył kowida, lekarzów nie ma. Sąsiadka też mu wspiera go, tam jedzenie mu donosi. No. I co? I się dzieje to, że on żyje. Jak on zmartwychwstanie, wyjdzie z tej, tej pieczary swojej, no to będzie Zmartwychwstanie. Na nowonarodzenie, bo on nie musi się chrzcić we wodzie, jeszcze to dam. I klucze macie do pracy, zapraszamy Chrystusa. Chrystus czeka, żniwo wielkie, mało pracowników, wybranych, bo jesteście powołani. Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Chcecie być aniołami wybranymi, to błogosławimy. Objawienie dwadzieścia jeden, dwanaście. Anioł Bogdan błogosławi, Hebrajczyków siedem, siedem. Jestem większy w poznaniu. Urszulka, Zbyszek i ja, Bogdan, błogosławimy was. Bądźcie świadkami Chrystusa.
Błogosławimy
Dzieje apostolskie jeden osiem.
po krańce ziemi.